Tło wydarzeń, Aleksandra Barcikowska, witam Państwa. 26 maja przez Koszalin przejdzie po raz kolejny Marsz dla Życia i Rodziny. I o tym właśnie wydarzeniu porozmawiam z moim Państwa dzisiejszym gościem, a ze mną w studiu pan Miłosz Janczewski, prezes Fundacji Miłości Rycerze Kolumba. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Może trochę przewrotnie, może trochę prowokacyjnie zaczniemy to nasze spotkanie. Dlaczego Koszalinowi potrzebny jest Marsz dla Życia i Rodziny? I czy jest mu potrzebny?
No na pewno jest mu potrzebny, a to dlaczego Koszalinowi? Myślę, że nie tylko Koszalinowi. Te marsze odbywają się właściwie w całej Polsce już od wielu, wielu lat. W Koszalinie to jest 12. edycja. I myślę, że tak jak w Koszalinie, tak jak już wspomniałem, w całej Polsce potrzebne są takie marsze, no żeby pokazać, żeby zamanifestować te wspaniałe wartości, jakimi są właśnie życie, miłość, rodzina. A szczególnie chyba w dzisiejszych czasach, to znaczy no w tych dniach jest to szczególnie ważne, bo temperatura w tej dyskusji właśnie o życiu zaczęła wzrastać w Polsce. Ta debata zaczęła nabierać większego tempa. No i chcemy po prostu pokazać, że to jest ważne, że my musimy po prostu też niekiedy o to walczyć po prostu.
Czy po raz pierwszy wziął pan udział w tym marszu, Marszu dla Życia i Rodziny właśnie w Koszalinie, czy może w innym mieście? Jak pańska historia z tym marszem wygląda?
Nie, no ja właściwie prawie chyba od początku, nie pamiętam czy od pierwszej edycji, ale już na pewno chyba na drugiej edycji Marszu dla Życia i Rodziny w Koszalinie byłem, uczestniczyłem i współorganizowałem, ale w innych miastach nie brałem nigdy udziału.
Mhm.
Zawsze jestem tutaj w Koszalinie.
A czy ten udział teraz ma trochę inny smak od kilku lat, od kiedy jest pan mężem i ojcem?
No, na pewno. <laughs> To znaczy też...
Inaczej się pan czuje właśnie idąc wśród tych osób, jak ma pan na rękach córeczkę, obok siebie żonę?
No tak. No, to jest właśnie fajne, że jakby owoc, można powiedzieć też tego marszu, tych marszy, które organizowaliśmy do tej pory, dotyczy mnie bezpośrednio, no bo tak jak właśnie pani <laughs> sama zauważyła, od niedawna jestem mężem i mam już 15-miesięczną Klarę.
To dla niej drugi marsz będzie?
Więc właściwie trzeci, bo pierwszy był w brzuszku.
Trzeci. No tak, to prawda.
<laughs> Tak, także no, ma to dla mnie duże znaczenie.
A jak taki marsz wygląda od środka? Mówimy też tutaj do ludzi, którzy być może jeszcze nie brali udziału w marszu, być może obserwowali go ze swoich okien albo z chodnika. Czy ludzie po prostu idą z punktu A do punktu B? W tym przypadku, w tym roku to będzie z parafii katedralnej do parafii Ducha Świętego. Czy w trakcie tego marszu zaczynają ze sobą rozmawiać, poznawać się, wymieniać spostrzeżenia? Jak tam jest?
Jak najbardziej. Właśnie często słyszę o takich sytuacjach, gdzie ludzie się dopiero tam poznają, właśnie całe rodziny poznają się na tym marszu. No bo są to środowiska różne, więc często przyjeżdżają ludzie nie tylko z Koszalina, ale z gmin ościennych. Także to są nowe, jak najbardziej, to są nowe znajomości, nowe jakieś przyjaźnie się zawiązują. Zresztą wszystko jest w takiej atmosferze bardzo optymistycznej, pozytywnej. Wszyscy idą, śpiewają, rozmawiają ze sobą, właśnie wymieniają się poglądami i jakimiś doświadczeniami właśnie, jeżeli chodzi o swoje dzieci, swoje pociechy. Często, czasami są to po prostu doświadczenia smutne, no bo to są też no, takie doświadczenia, gdzie rodzic traci swoje dziecko, to nie jest łatwe, ale właśnie jeżeli jesteśmy w grupie, jeżeli jesteśmy wśród innych rodzin, to możemy wzajemnie się wspierać i tak też się właśnie dzieje.
Można znaleźć wsparcie w tej grupie. A czy w marszu biorą też udział osoby samotne, ale takie, które być może liczą, że kiedyś dołączą do tej rodziny, że będą mieć swoją własną rodzinę?
No ja byłem tego przykładem przez lata, <laughs> także nie, myślę, że nie byłem sam i do tej pory raczej pewnie są takie osoby, pewnie, no znam takie osoby, więc wiem, że takie są.
Osoby starsze, które już odchowały dzieci?
I oczywiście też, bo to jest marsz dla życia w ogóle, czyli też apelujemy i promujemy życie od poczęcia aż do naturalnej śmierci, więc tutaj jak najbardziej i też zachęcamy Państwa do tego, żeby brali udział w tym marszu, nieważne w jakim wieku Państwo są.
Bo to jest wielopokoleniowa impreza, wielopokoleniowe wydarzenie.
Na tym polega rodzina właśnie, nie?
No właśnie. Celem tegorocznego marszu jest wsparcie Domu Samotnej Matki w Koszalinie, placówki prowadzonej przez Caritas Diecezji Koszalińsko-Kołobrzeskiej. W jaki sposób to wsparcie będzie? Czy będzie prowadzona zbiórka i na co przeznaczone zostaną środki?
Tak, zbiórkę będziemy prowadzili w trakcie marszu, ale i później już w czasie pikniku, bo marsz kończy się piknikiem na końcu trasy przy szkole katolickiej.
Ale będziemy też organizowali zbiórkę już teraz, w najbliższą niedzielę przy parafii Świętego Wojciecha, z kolei na Rokosowie, gdzie po każdej mszy od rana do wieczora będziemy no, sprzedawać takie jajka, niespodzianki, sprzedawać, no po prostu ofiarować.
Za cegiełkę. Będzie to pewnego rodzaju cegiełka.
Tak, tak, tak. No tak, tak. I właśnie z tej zbiórki będziemy chcieli ufundować dla Domu Samotnej Matki no, taki plac zabaw dla dzieci. To jest ich marzenie już od wielu lat o tym siostry myślą.
Bo nie ma, tak? Placu zabaw przy domu.
No właśnie, brakuje czegoś takiego. Tam są dzieci od zera do trzeciego roku życia. No i chciałyby mieć po prostu te mamy taki plac, gdzie...
Taki mały ogródek.
Tak, tak, tak. No jest tam ogródek, tylko że właśnie nie ma tego placu, gdzie mogłyby się po prostu te dzieci bezpiecznie bawić.
Urządzeń. Mhm.
A no chcemy ufundować taki już bardzo dobry plac zabaw, taki atestowany, gdzie te dzieci do trzeciego roku życia faktycznie będą mogły używać bezpiecznie tego.
Tych urządzeń bezpiecznie się bawić. Czy to siostry z Domu Samotnej Matki zwróciły się właśnie do was, do organizatorów marszu, czy sami pomyśleliście sobie w pewnym momencie, tak, właśnie zgłosimy się do Domu Samotnej Matki, zobaczymy, czego siostry potrzebują.
No tak, tak, to my zapytaliśmy sióstr, właśnie jeden z naszych braci, Arek, akurat jego żona pracuje tam, więc no, nie było problemem, żeby dowiedzieć się tak naprawdę, jakie jest ich marzenie i jakie są potrzeby, no bo można by kupić cokolwiek, ale chyba lepiej, jeżeli to jest coś, co one naprawdę potrzebują.
I co spełni marzenie tych najmłodszych.
No właśnie, i spełni marzenie od wielu lat już podobno, także bardzo się cieszymy.
To mocno trzymamy kciuki, żeby rzeczywiście się udało. Jeszcze przypominamy, w tą niedzielę na placu przy Kościele Świętego Wojciecha będzie już prowadzona taka kwesta.
Kwesta.
Można zdobyć jajko niespodziankę, a potem już zbiórka w trakcie marszu i na pikniku, który odbędzie się po marszu.
Jasne.
A jak ten sam piknik będzie wyglądał?
Zgadza się.
Czy to będzie właśnie dużo jakichś takich zabaw? Czy to będzie wspólne grillowanie, śpiewanie?
Tak jak pani mówi, no to właśnie będą zabawy dla dzieci i dla dorosłych, będą jakieś śpiewy, koncerty. Tak myślę, że jak w zeszłym roku, bo w zeszłym roku była dokładnie taka sama trasa i też kończyła się właśnie takim piknikiem, co nie jest regułą, bo różnie te marsze się odbywają, ale akurat w tym roku formuła będzie zupełnie podobna do tej z zeszłego roku. Także będzie naprawdę dużo zabawy, dużo, dużo takich jakichś przekąsek dla dzieci, dla dorosłych, pewnie jakieś kiełbaski będzie można zjeść, także zapraszamy, bo zapowiada się bardzo sympatyczna taka atmosfera i no tak, no ale miejmy nadzieję, <laughs> że tak będzie.
Tylko niech pogoda dopisze. Że dopisze. I zaczyna się wszystko mszą świętą w Koszalińskiej Katedrze o godzinie 12.
O godzinie 12, tak.
Mhm. To jeszcze porozmawiajmy w takim razie, bo mamy chwilę czasu, o działalności Fundacji Miłości, której jest pan prezesem. Na czym polega działalność? Na czym się skupiacie państwo jako fundacja?
No jest to szeroki po prostu zakres pomocy potrzebującym, tak? I właśnie w każdym wieku, bo i działamy w jakiś sposób przy współpracy z hospicjum koszalińskim i pomagamy ludziom, którzy po prostu potrzebują jakiejś opieki, czy to załatwić właśnie jakiś wózek dla niepełnosprawnych, czy łóżko rehabilitacyjne. Takie rzeczy właśnie załatwiamy, a przy okazji no, za każdym razem co roku organizujemy, współorganizujemy Marsz dla Życia i Rodziny.
Ten pomysł na założenie fundacji wziął się właśnie z tej potrzeby dzielenia się dobrem, dzielenia się miłością?
Jak najbardziej. No, fundacja, już nie pamiętam dokładnie, w którym roku była założona, bym musiał to dokładnie sprawdzić, ale myślę, że to około 10 lat chyba już ma i od początku było takie założenie. Jeszcze wcześniej też prowadziliśmy my jako rycerze teatrzyk dla dzieci osieroconych głównie i też potrzebowaliśmy jakieś fundusze po prostu na to, na jakieś pacynki, na jakieś stroje dla tych młodych aktorów. No i wtedy się narodził pomysł, żeby po prostu taką fundację założyć, żeby zbierać te fundusze dla takich potrzeb.
I kończąc, spytam jeszcze o to, jakie głosy do Was dochodzą, do Was jako do organizatorów, koordynatorów Marszu dla Życia i Rodziny po samym marszu. Czy jak ktoś raz weźmie udział w marszu, to potem już odlicza tygodnie do kolejnego marszu? To jest takie wydarzenie, na które się rzeczywiście czeka?
Tak, tak. Często właśnie mamy później taki odbiór już po marszu, że to była naprawdę wspaniała impreza, że pierwszy raz, niektórzy właśnie pierwszy raz brali udział w tym i mówili, że już teraz cyklicznie co roku będą brać w tym zawsze udział.
W kalendarzu, tak.
Pewnie sobie zapisują.
Tak.
Właśnie, chociaż my ogłaszamy, to nie jest impreza, która co roku jest zawsze o tej samej porze, więc no, trzeba trochę poczekać, aż ogłaszamy, ale zazwyczaj to jest na wiosnę i w tym roku właśnie na Dzień Mamy 26 maja tak postanowiliśmy zorganizować troszeczkę inaczej niż to się odbywało w całej Polsce. Chociaż no, w różnych miastach różnie to się odbywa, ale jest taki jeden termin, który w Polsce najczęściej jest, ale u nas akurat jest 26 maja, tak żeby podkreślić tą wagę mamy.
Właśnie. Właśnie piękna symbolika, bo z jednej strony pomagacie domowi samotnej matki w Koszalinie, z drugiej strony maszerują mamy, przyszłe mamy, tatusiowie też i oni też są bardzo ważni.
No właśnie o to chodzi.
No i oczywiście dzieci. Bardzo dziękuję za rozmowę. Drodzy Państwo, ja tylko przypomnę, 26 maja przez Koszalin przejdzie Marsz dla Życia i Rodziny. Wszystko zaczyna się mszą świętą w Koszalińskiej Katedrze o godzinie 12, a kończy się piknikiem rodzinnym na terenie przy parafii Ducha Świętego. O tym wszystkim mówił dziś pan Miłosz Janczewski, prezes Fundacji Miłości, a także Rycerze Kolumba. Bardzo dziękujemy za to spotkanie. Do widzenia. Pięknie dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję.